Żegnamy jaskinię Bonusa.
No.
Spędził tutaj 2 miesiące ze swojego życia. Był zamknięty, odizolowany. Ciuchy jego są w torbach. Taką miał melinkę tutaj do spania. Bonus, jak było, powiedz prawdę.
No kurwa, w końcu, nie?
W końcu wyszedłeś stąd.
W końcu jadę w chuj, kurwa.
A teraz już tak na poważnie, Bonus. Jak było? Tak szczerze.
Fajnie, fajnie. 2 miesiące przygotowań, ciężkich treningów, 2 treningi dziennie. Ostatni tydzień przed walką to wiadomo, no to już wjechałem na luz. Ale wiadomo, jak widzicie tutaj mieszkałem, tutaj spałem, tutaj siedziałem, tutaj kawę piłem, tutaj wiadomo, jakąś herbatkę, kawkę.
Pracowałeś jeszcze, nie? Na laptopie.
No, na laptopie pracowałem, wiadomo. No ale wszystko co dobre, szybko się kończy, więc tak.
Ale już niedługo wracasz i wraca też jeszcze ktoś od stycznia podobno tutaj.
Dokładnie, niedługo już wracam po walce, będę nadal ćwiczył, żeby schudnąć poniżej 100 kilo i będzie zajebiście w chuj i najlepsze treningi tylko u Marcina Konika. Numer będziecie mieli podany na stronie internetowej, to jest reklama. Elo.
W ten sposób żegnamy Bonusa po 2 miesiącach przygotowań.
Dobrze w chuj było, pozdrawiam wszystkich, oczywiście Konika, Edwina, Patryka, Ciego, Rogera, wszystkich kurwa, którzy tutaj trenowali razem ze mną. 2 miesiące moich przygotowań ciężkich. Jadę do Gdańska, już jutro będę w Gdańsku. Trenerzy przyjeżdżają troszkę później. Widzimy się w Gdańsku w Ergo Arenie. Najman będziesz kurwa łamany. Elo. Lecę.